Ponad 100 goli padło w weekend w pierwszej lidze futsalu. Emocji było bardzo dużo w niejednym spotkaniu, nie zabrakło też niespodzianek. Zapraszamy na magazyn goli pierwszej ligi futsalu. Na początek grupa północna. Już w piątek Beniaminek z Łowicza podejmuje Futbalo Białystok, a oprócz tego odbędą się dwa hitowe starcia, w których zmierzą się niepokonane dotąd drużyny. Jagiellonia Białystok Futsal podejmie sekcję futsalu Wiary Lecha, a w Futsal Świecie gościć będzie Team Lębork. Dwa kolejne mecze to starcia zespołów, które do tej pory nie wygrały. KKF CTK Logistics Konin zagra z Wenecją Pułtusk, a LZS Dragon Bojano podejmie KS Gniezno. Zaczynamy od wspomnianego piątkowego starcia w Łowiczu, gdzie KIA podejmowała Futbalo. Gospodarze zanotowali znakomite wejście w to spotkanie, bo już w pierwszej minucie po rzucie rożnym z dystansu uderzał Piotr Tkacz, a do siatki trafił z bliskiej odległości Michał Szymczak. W 29 minucie rzut rożny wykonywał Rafał Bogus, podał przed pole karne do Michała Marciniaka, a ten huknął nie do obrony. Goście odpowiedzieli tylko jednym trafieniem. W 38 minucie Marcin Borowik podał piłkę w pole karne gospodarzy, a tam pełniący funkcję lotnego bramkarza Tomasz Koniczek skierował ją do bramki. KIA Łowicz Futbalo Białystok 2-1. Za nami mecz niepokonanych w dwóch pierwszych kolejkach. Czas na tych bez wygranej, a tacy spotkali się w Koninie w meczu KKF CTK Logistics Konin z Wenecją Pułtusk. W czwartej minucie lewą stroną boiska przedarł się Krzysztof Budziński, w polu karnym ograł bramkarza i dał prowadzenie gospodarzom.
Krzysztof Budziński.
To były jednak miłe złego początki dla miejscowych, bo w 15 minucie mocnym strzałem z kilkunastu metrów wyrównał Łukasz Góralczyk. Nie minęła minuta, a po podaniu Góralczyka prowadzenie gościom dał Aleksandr Lapata.
Przepraszam, do Aleksandra Paty, no i
Już na początku drugiej połowy skuteczną trójkową akcją popisali się goście, po której Maciej Frąckiewicz podwyższył na 3-1 dla Wenecji. Goście nie zwalniali tempa, bo w 22 minucie Michał Knajdrowski wypracował sytuację i podał do Bartłomieja Świniarskiego, któremu pozostało wbicie piłki z najbliższej odległości do pustej bramki. Na 1-5 podwyższył z kolei z rzutu karnego Adam Grzyb.
No i pewnie pokonuje bramkarza.
Kilkadziesiąt sekund później Maksym Panasenko podał do Duarte i było 1-6.
Tak się dzieje.
Kanonadę gości przerwał nieco Krzysztof Budziński, który przełamał strzelecką niemoc Koninian strzałem z rzutu karnego. Ale na odrabianie strat było już za późno, tym bardziej, że rywale nie chcieli się zatrzymywać i w 36 minucie gola zdobył Michał Knajdrowski.
Dwóch, przepraszam.
W 37 minucie przedłużony rzut karny wykorzystał gracz gospodarzy Mateusz Olczak.
I gola na 3-7.
Ten sam gracz 2 minuty później uderzał za pola karnego, a piłkę do bramki wtrącił Kacper Naskręcki.
Tak z daleka i jest gol! Jest gol! To pytanie, czy to Mateusz Robienia
Pieczęć na koniec tego meczu przystawił jednak Michał Knajdrowski, strzelając do pustej bramki.
Zadowolskiego. Czy wpadnie do bramki? Chyba niestety tak. Godrębiński jeszcze
KKF CTK Logistics Konin Wenecja Pułtusk 4-8.
kończy ten mecz, zabrzmiała końcowa syrena. Niestety po
W innym meczu zespołów z dołu tabeli spotkali się Dragon Bojano i Greenboot KS Gniezno. Wynik meczu otworzyli gospodarze. Na bramkę rywala uderzali Paweł Brzuzej i Dominik Depta, ale dopiero Michał Horbacz zdołał trafić do siatki. W 14 minucie gospodarze prowadzili już 2-0. Kevin Sidor podał do Szymona Wrońskiego, a ten pewnie skierował piłkę do bramki. Na 3-0 w 17 minucie podwyższył Karol Majchrzak i takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa meczu. W 23 minucie z rzutu wolnego zagrywał Wroński, podał do Depty, a ten strzałem z dystansu nie dał szans golkiperowi Gnieźnian i było 4-0. Miejscowi się nie zatrzymywali, zaledwie kilkanaście sekund później wyprowadzili szybką kontrę. Paweł Piór podał do Wrońskiego i było 5-0. W 25 minucie ręką w swoim polu karnym zagrał Mateusz Kruszlewski, a z rzutu karnego do bramki trafił Dominik Depta. W 34 minucie na tablicy wyników u gości w końcu pojawiła się jedynka. Po dośrodkowaniu z prawej strony piłkę do własnej bramki skierował Karol Majchrzak. Zwrotu akcji to jednak nie przyniosło. Niedługo później bowiem z przedłużonego rzutu karnego na 7-1 podwyższył Depta. W 35 minucie piękną indywidualną akcją popisał się gracz gości Mateusz Poltaszewski, który nieco zmniejszył straty KS-u. Na krótko, bo na 8-2 strzałem do pustej bramki podwyższył Michał Horbacz. W 39 minucie gospodarze wyprowadzili kontrę, którą wykończył celnym trafieniem Kevin Sidor. Dragon Bojano Greenboot KS Gniezno 9-2. Do Gdańska na starcie z AZS-em Uniwersytet Gdański przyjechał Futsal Szczecin. Po pierwszych bezbramkowych 10 minutach w końcu pojawiły się gole. W 10 minucie za akcją popędził Hugo Martinez, jego strzał odbił bramkarz gospodarzy, ale dobitka Breno da Silvy, choć szczęśliwa, była skuteczna.
W 12 minucie zespołową akcję przeprowadzili goście. Piłkę w końcu otrzymał Dmytro Dibrowa, uderzył z kilkunastu metrów i podwyższył na 2-0. Akademicy próbowali skonstruować akcję, która da im gola, ale stracili piłkę i ledwie pół minuty po golu Dibrowa do siatki AZS-u trafił Taras Woroniuk. Szczecinianie nie chcieli się zatrzymywać. W 14 minucie ponownie wykorzystali błąd rywala w ofensywie. W słupek trafił Dibrowa, ale skuteczną dobitką zabłysnął Dmytro Romanienko. W 17 minucie miejscowym mogło odechcieć się gry. Po podaniu Romanenki po raz drugi bramkarza gdańszczan pokonał Woroniuk. Gospodarze doczekali się pierwszej bramki w kolejnej akcji. Mateusz Anuszewski podał do Huberta Krzyżanowskiego i miejscowi znów nabrali ochoty do gry. Tymczasem ostatnie 10 minut znów należało do Szczecinian, którzy w 32 minucie wyprowadzili kontrę i po podaniu Daniela Ferreiro na 6-1 podwyższył Taras Woroniuk. W końcówce akademicy próbowali gry bez bramkarza, ale nawet to nie pomogło, a dodatkowo do pustej bramki trafił Isaac Martinez. Wynik meczu ustalił w ostatniej minucie Mauricio Tavares po podaniu Daniela Ferreiro. Uniwersytet Gdański Futsal Szczecin 1-8.
Dostaliśmy taką trochę egzekucję, bo rzeczywiście to, co przeciwnik miał, to właściwie wykorzystywał i z pierwszych 10 minut wydawało się, że całkiem nieźle nasza gra wygląda i gdzieś ten mecz był wyrównany bardzo, a nawet myślę, że bliżej naszej strony to się ta przewaga gdzieś tam korelowała. Natomiast no cóż, no, tam wynik odjechał szybkie 3-0 i tak naprawdę potem już myślę, że Szczecin miał ten mecz po prostu pod kontrolą.
Myślę, że jest jedna z trudniejszych porażek, jaką doznałem w ostatnich latach, bo naprawdę do 10 minuty nie wydawało się, że przegramy, a co dopiero takim wynikiem. Dominowaliśmy, mieliśmy okazję, a tutaj nagle rywal jedna, druga, trzecia okazja i oni wszystko idealnie kończyli. Do przerwy jest 5-1, gdzieś tam wierzyliśmy, że jeszcze złapiemy kontakt, ale no niestety nie udało się.
Na zakończenie meczu w grupy północnej ciekawie zapowiadające się starcie futsalu Szczecin z teamem Lębork. Oba zespoły wygrały do tej pory po dwa mecze, ale faworytem byli miejscowi, którzy szybko, bo już w pierwszej minucie objęli prowadzenie. Karol Czyszek wypracował znakomitą sytuację, podał do Olivera Zaręby, który z bliskiej odległości skierował piłkę do bramki. W 12 minucie Zaręba po raz drugi pokonał bramkarza rywali, ale tym razem po indywidualnej akcji, w której dał pokaz swojej szybkości. To zmusiło trenera gości do wzięcia czasu, ale na niewiele się to zdało, bo niespełna minutę po tym akcję wyprowadził Piotr Kaczkowski, podał do Mateusza Cymana, który podwyższył na 3-0. Kilkadziesiąt sekund później Cyman zrewanżował się Kaczkowskiemu i zrobiło się 4-0.
W 24 minucie z rzutu rożnego zagrywał Cyman, podał do Czyszka, ten zaś do ustawionego przed bramką Davidsona Silwy, który minutę później mógł cieszyć się z pierwszej bramki w barwach futsalu Świecie. W 33 minucie próbę wyprowadzenia akcji udaremnił Krzysztof Elsner, który najpierw przejął piłkę, a potem po indywidualnej akcji trafił nią do siatki. W 36 minucie goście znów stracili piłkę w ofensywie, po czym Piotr Kaczkowski podał do Szymona Kocieniewskiego, a ten mocnym strzałem pod poprzeczkę ustalił wynik meczu. Futsal Świecie Team Lębork 7-0.
No myślę, że szybko ustawiliśmy sobie wynik tego spotkania. Myślę, no ta bramka padła dosyć tam w czwartej, szóstej minucie, nie pamiętam dokładnie, ale ustawiliśmy sobie to spotkanie. Myślę, że kontrolowaliśmy je od samego początku. Sytuację marnowaliśmy dosyć sporo, także ten wynik to taki najmniejszy wymiar kary. Co jeszcze więcej? No tak naprawdę no, mocno trenujemy, jesteśmy po okresie przygotowawczym, gdzie każdy z nas mocno pracował i widać to na meczach. Każdy zostawia zdrowie, szeroki skład, trener ma także duży wybór, jeśli chodzi o skład meczowy, także no, każdy musi walczyć o ten skład, żeby się zmieścić. Wiadomo, kontuzje się zdarzają, ale jeśli chodzi jeszcze do meczu, przeciwnik rozpracowany, wiedzieliśmy, czym mogą nam zagrozić. Gdzieś tam dwie, trzy sytuacje w pierwszej połowie doskonale wybronione przez Bartka Piotrowskiego, w drugiej połowie to były już kontry, które gdzieś tam wynikały z naszej nieskuteczności. Także zasłużone zwycięstwo, no i już od trzeciej kolejki fotel lidera.
No próbowaliśmy, ale no, wyszło to tak, jak wyszło. Praktycznie większość sytuacji stworzonych przez zespół z Świecia, zwłaszcza w pierwszej części meczu zostały wykorzystane. My mieliśmy gdzieś tam zalążki akcji, czy nawet mieliśmy swoje sytuacje, które powinniśmy wykorzystać. Nie wykorzystaliśmy, natomiast to nie zmienia faktu, że zasłużona porażka.
W meczu kolejki Jagiellonia Białystok Futsal wysoko uległa sekcji futsalu Wiary Lecha. Ciągle bez punktów KKF CTK Logistics Konin oraz KS Gniezno. W tabeli nadal na czele Futsal Świecie, ale drugą przed weekendem Jagiellonię przeskoczyły Wiara Lecha Poznań i Futsal Szczecin. Na dole tabeli o kilka oczek podskoczyły Wenecja Pułtusk i Dragon Bojano, które wygrały pierwsze swoje mecze w tym sezonie. Czas na grupę południową pierwszoligowych zmagań. Najciekawiej zapowiada się mecz w Gliwicach, gdzie KS Sośnica podejmie Jaksan WKS Śląsk Wrocław Futsal. Emocji na pewno nie zabraknie w pozostałych spotkaniach. W Kazimierzy Wielkiej zmierzą się zespoły, które do tej pory nie przegrały. KKF Kafaro Global System Kazimierza Wielka podejmie spadkowicza z Fogo Futsal Ekstraklasy Ruch Chorzów Futsal. W Nowinach natomiast zagrają ekipy, które na koncie punktów jeszcze nie mają. Zaczynamy od meczu Silesii Box Siemianowice Śląskie z Górnikiem Polkowice.
W swoim pierwszym spotkaniu u siebie
W pierwszej połowie meczu padł tylko jeden gol. W 15. minucie Dawid Biały wykorzystał ryzykowne wyjścia z bramki Pawła Grzywy i strzałem z własnego pola karnego dał prowadzenie przyjezdnym. W 25. minucie Marcel Wolan podał do Pawła Wyżgi, ten objechał bramkarza i do pustej bramki podwyższył wynik. W 33. minucie gospodarze, którzy jeszcze mogli mieć nadzieję na punkty w tym meczu, stracili dwa gole pod rząd. Najpierw przedłużony rzut karny podyktowany za szósty faul wykorzystał Marcel Wolan. Ten sam gracz kilkadziesiąt sekund później przedarł się pod pole karne rywala i wyłożył piłkę Dawidowi Białemu, który ustalił wynik spotkania. Silesia Box Siemianowice Śląskie Górnik Polkowice 0-4.
Nie wiem, skąd takie nasze wejście w mecz, bardzo słabe. Najsłabszy nasz mecz w sezonie. Fakt, były tylko trzy, ale naprawdę najsłabszy nasz mecz. W drugiej połowie też sytuacji było więcej, ale powiedzmy sobie szczerze, że tutaj Siemianowice też gdzieś w okrojonym składzie i opadły z siły i stąd też się tworzyły te sytuacje, ale tak jak mówię, no nie był to nasz najlepszy mecz dzisiaj. Cieszymy się z 3 punktów, że nie straciliśmy bramki. No i cóż, gramy dalej.
Całą pierwszą połowę uważam, że zagraliśmy najlepszą w tym sezonie. I to, że Polkowice strzeliły bramkę przez całe boisko, moim zdaniem jeden strzał na 1000 takich wpadnie, to oprócz tego, szczerze mówiąc, nie mieli zbyt wielu klarownych sytuacji. Nam wybijali dwa razy z linii bramkowej piłkę. Uważam, że po pierwszej połowie wynik powinien być spokojnie minimum jedną lub dwiema bramkami na naszą korzyść. I też pewnie inaczej by się to potoczyło w drugiej połowie, gdzie trochę opadliśmy, ale uważam, że wynik 4-0 jest trochę krzywdzący i nie odzwierciedla tego, co dzisiaj się działo.
Z Siemianowic Śląskich przenosimy się do Krakowa na mecz AZS-u UEK z AZS-em AWF Profi Sport Wrocław. Pojedynek dwóch drużyn akademickich otworzyli goście w 5. minucie. Jurij Kapustyński dośrodkował do Marcina Bobera, a ten z 2 metrów skierował piłkę do bramki. 2 minuty później gospodarze odpowiedzieli. Jakub Ptak odebrał piłkę rywalom i huknął zza pola karnego w okienko bramki Wrocławia. To dało dodatkowego kopa miejscowym. W 10. minucie z rożnego dośrodkował Mateusz Mroczka, a z linii pola karnego celnym strzałem popisał się Patryk Zając. W 12. minucie Grzegorz Chlebda podał do Zająca, a ten po raz drugi w ciągu kilku minut wpisał się na listę strzelców. W tym meczu nie było nudy, bo sytuacje bramkowe były po obu stronach, ale w 14. minucie po podaniu Bartłomieja Polaka na 4-1 podwyższył Władysław Olinik. W końcówce pierwszej połowy przebudzili się goście. Kapustyński podał do Marcina Bobera, ten do Pawła Tkocza, który zmniejszył nieco rozmiary porażki. A już w kolejnej akcji meczu bramkę na 4-2 zdobył Kapustyński.
W drugiej połowie długo nie padały bramki, dopiero w 34 minucie po rzucie rożnym podwyższył prowadzenie UEK-u Jakub Ptak. Następnie w 37 minucie goście zaryzykowali i wycofali bramkarza. Ich atak pozycyjny przerwał jednak Grzegorz Chlebda, który pognał z piłką do pustej bramki rywala. Na otarcie łez w ostatniej minucie meczu do bramki krakowian trafił Jurij Kapustyński, który ustalił wynik meczu. AZS uek Kraków, AZS AWF Profi Sport Wrocław 6-4.
Przed meczem tak naprawdę mieliśmy takie samo nastawienie jak przed poprzednimi dwoma. No ale niestety, tak jak powiedziałeś, nie udało się tych założeń wykonać. Tak naprawdę oprócz dobrych pierwszych 5 minut meczu i tak naprawdę jednego momentu takiego 5-7 minutowego jeszcze w pierwszej połowie, gdzie doskoczyliśmy troszkę na 4-3, no to reszta meczu była słaba w naszym wykonaniu. Tak naprawdę niemalże wszyscy zawodnicy, którzy dzisiaj grali, no to poprzednie dwa mecze grali o wiele lepiej, więc myślę, że to jest przyczyna takiej przegranej.
No zdecydowanie, no, na pewno brakowało nam tych trzech punktów. We wcześniejszym meczu czuliśmy, że jesteśmy lepsi, ale niestety nam nie udało się wywalczyć pozytywnego rezultatu. No ale ważne, że dzisiaj się udało, wszyscy są zadowoleni. Może teraz, jak to koledzy się śmieją, że maszyna ruszyła i lecimy po następne 3 punkty.
W Gliwicach spotkała się miejscowa Sośnica z Jaksan Śląsk Wrocław. Faworytem byli goście, którzy wygrali dwa poprzednie spotkania, podczas gdy Sośnica miała na koncie 0 punktów. Już początek meczu jednak stawił faworyta w trudnej sytuacji. W pierwszej minucie Szymon Kaczmarczyk przechwycił podanie rywala przed swoją bramką, podał do Marcina Kiełpińskiego, a ten z bliska dał prowadzenie Sośnicy. W 13 minucie Tomasz Szczurek wypatrzył dobrze ustawionego na połowie rywala Marcina Kiełpińskiego, który przyjął piłkę, odwrócił się i podwyższył prowadzenie swojej drużyny. W 19 minucie na bramkę Sośnicy uderzał Dawid Witek, tor lotu piłki zmienił Mateusz Szyszko i było 2-1. Gospodarze odskoczyli zaraz po wznowieniu gry w drugiej połowie. W 20 minucie pomylił się jeden z graczy gości i Daniel Rakowiecki miał ułatwione zadanie, pognał na bramkę rywala i pewnym strzałem pokonał bramkarza. Potem do głosu doszli przyjezdni. W 22 minucie Maksym Woronin wyłuskał piłkę rywalowi, podał do Michela Cardenasa i było 3-2. Minutę później gościom udało się wyrównać po tym, jak popis swoich umiejętności pokazał Filip Turkowyt, zdobywając gola strzałem z dystansu. Do 38 minuty na tablicy wyników był remis. Wówczas przypadkowo sfaulowany został jeden z graczy Sośnicy, a z przedłużonego rzutu karnego do bramki trafił Michał Chyży. Ten sam gracz ustalił wynik spotkania z dokładnie tego samego miejsca, wykonując pewnie przedłużony rzut karny. Sośnica Gliwice Śląsk Wrocław 5-3.
W kolejnym meczu Cafaro Global System Kazimierza Wielka starł się z Ruchem Chorzów. Na prowadzenie w drugiej minucie meczu wyszli gospodarze. Nieprecyzyjne podanie bramkarza przejęli gracze z Kazimierzy, a szybką kontrę wykończył Dawid Dziadana. Goście szybko, bo w piątej minucie odrobili straty. Na indywidualną akcję zdecydował się Daniel Jagodziński, który z ponad 10 metrów huknął na bramkę gospodarzy, trafiając w Michała Tkacza i Ruch wyrównał. W szóstej minucie z kontrą pognał Jagodziński, podał do Daniela Wojtyny, którego strzał odbił bramkarz, lecz blisko był Jagodziński, który pośpieszył z dobitką. Niecodzienny gol padł w siódmej minucie. Piłkę z własnego pola karnego wyrzucił bramkarz Cafaro Global System, a interweniujący poza polem karnym golkiper Ruchu pechowo wpakował ją do swojej bramki. Ruch mimo to na przerwę schodził prowadząc, bo znakomitą akcję trójkową wykończył Michał Tkacz. Jeszcze więcej goli kibice zobaczyli po przerwie. W 23 minucie Aleksander Hartstein zagrał dwójkową akcję z Sebastianem Brodzkim i podwyższył na 4-2. W 28 minucie Michał Tkacz podał do Łukasza Borkowskiego, który zaskoczył golkipera miejscowych. W 31 minucie popis dali Jagodziński z Dominikiem Jankowskim i ten ostatni mocnym strzałem podwyższył wynik spotkania. W 34 minucie Tkacz podał do Hartsteina, ten zaś do Łukasza Borkowskiego, który miał dość miejsca, żeby podwyższyć na 7-2. To właśnie pierwszy kwadrans drugiej połowy zadecydował o wyniku meczu, choć strzelanie jeszcze się nie skończyło. W 37 minucie kapitan gospodarzy Daniel Nowak wyprowadził kontrę, którą choć na raty, ale wykończył Vipson Oliveira. Rozluźnieni chorzowianie w kolejnej akcji popełnili błąd. Dawid Dziadana ograł Tkacza i powiększył dorobek bramkowy swojej drużyny do 4 goli. Jeśli miejscowi mieli jeszcze jakąś nadzieję, to odebrał im ją w 39 minucie Mariusz Seget, pakując piłkę do pustej bramki. Cafaro Global System Kazimierza Wielka Ruch Chorzów 4-8. Sporo goli padło również w meczu Futsal Team Brzeg z Eventą Wisłą Opatowiec. Goście objęli już prowadzenie w pierwszej minucie. Wyprowadzili akcję prawą stroną, dośrodkowanie pechowo przeciął wracający Przemysław Dewódzki i było 0-1. To nie trwało długo, bo w kolejnej akcji Damian Makowski podał do Wadyma Iwanowa i był remis. Na początku meczu szybko padały gole, bo już w trzeciej minucie Kamil Powała podał w pole karne do Pawła Boczarskiego, który z bliska dał prowadzenie swojej drużynie. W 11 minucie po rzucie rożnym dla Brzegu popis dał strzałem z kilkunastu metrów Ariel Piasecki.
A w 16 minucie Piasecki podał do Przemysława Dewódzkiego, który zwiódł obrońcę, zrobił sobie miejsce i pokonał bramkarza rywali. W drugiej połowie niewiele się zmieniło, dalej dominowali gospodarze i w 22 minucie Jakub Rabanda podał do Kamila Powały i było 5-1. W 25 minucie Kacper Opatowski podał do Dewódzkiego, który ze stoickim spokojem zewnętrzną stroną stopy wpakował piłkę do siatki. W 30 minucie Dewódzki wystąpił w roli asystenta. Podał do Wadyma Iwanowa, który będąc w znakomitej sytuacji nie zawiódł kolegów z zespołu. Minutę później Rafał Ożóg chciał zagrać piłkę w pole karne, trafił rywala, a piłka przypadkowo trącona przez Macieja Kuchtę wpadła do bramki, bo gospodarze prowadzili 8-1. Wtedy do bramki trafili gracze Wisły. Arkadiusz Lekki wykorzystał bowiem przedłużony rzut karny. To jednak nie mogła być długa radość, bo rywale napierali i po samobójczym trafieniu Mateusza Majcherczyka było 9-1. Wynik meczu ustalił Juri Jaremczuk. Bramkarz gospodarzy, widząc pustą bramkę rywali, zdecydował się na strzał z własnego pola karnego. Futsal Team Brzeg SSF Eventa Wisła Opatowiec 10-2. Na koniec mecz GKS Futsal Nowiny GKS Futsal Tychy. W tym spotkaniu pierwszy gol padł dopiero w 17 minucie. Na samotny atak zdecydował się Krystian Karpeta, który nieatakowany strzałem z dystansu dał prowadzenie Tyszanom. W 25 minucie gospodarze wyprowadzili szybką kontrę i niespodziewanie doprowadzili do remisu po golu Wiktora Nogackiego. Jednak już minutę później po podaniu Karpety na prowadzenie Tyszan wyprowadził Piotr Pytel. Goście przeważali, ale mieli problem ze zdobywaniem goli. W 34 minucie Bartłomiej Sitko przeciął podanie rywali i pognał na bramkę rywala, podwyższając na 3-1. W 36 minucie z linii bocznej piłkę wybijał Karpeta, podał do swojego bramkarza, który znalazł się pod polem karnym rywali, ten zaś do Piotra Pytla, który zdobył drugiego gola tego dnia. Wynik meczu ustalił Bartosz Kokot, który trafił do siatki po wymianie podania z Tomaszem Gosiorem. Nowiny Tychy 1-5. Lider tabeli ASG Stanley Futsal Team Brzeg notuje kolejne okazałe zwycięstwo. W najciekawszym meczu kolejki KS Sośnica Gliwice pokonała Jaksan WKS Śląsk Futsal Wrocław. Po 12 goli padło w meczach w Kazimierzy Wielkiej i Brzegu. W tabeli na czele nadal ekipa z Brzegu, a za jej plecami Roszada. Ruch przeskoczył Śląsk Wrocław, a Górnik Polkowice AZS Wrocław. Niezwykle ciasno w dolnych rejonach tabeli, bo drużyny od miejsca 6 do 12 dzieli jedynie 3 punkty. MVP kolejki został wybrany Uriel Cepeda z Wiary Lecha Poznań. Serdecznie gratulujemy. Dziękujemy za obejrzenie tego magazynu Pierwszej Ligi Futsalu i do zobaczenia za tydzień.